Witajcie, bracia i siostry. Błogosławię was w imię Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Chciałbym się podzielić moim świadectwem, a dokładnie wypadkiem, w którym straciłem yy, palca. Palca serdecznego. Obrączka zawisła mi na dachu, zablokowała mi się i urwała mi palca. Yy, podczas tego wypadku Bóg ze mnie zabrał całą złość, żal i nie wiem co jeszcze. Byłem tak spokojny, że nigdy chyba taki nie byłem spokojny, jak w tym czasie. Trafiłem do szpitala i na stole operacyjnym, w sumie jeszcze nie operacyjnym, no jak robili cały wywiad ze mną, to pamiętam, że prosiłem tak Pana bardzo, żeby pomógł mi, żeby prowadził lekarzy, żeby zabrał ze mnie ból, który jeszcze wtedy mi tak dokuczał, że tak powiem. I spokój, bo cały się trzęsłem. Zrobili mi wszystko, przeprowadzili ze mną wywiad, ale ja byłem spokojny dalej w zasadzie. Trafiłem na salę, musiałem tam jeszcze czekać z dobre trzy godziny na cały zabieg, usunięcie reszty, reszty palca. A już wtedy widziałem, że jestem, że nie mam bólu w ogóle, że nie odczuwam nic, że po prostu oczekuję na to, żeby albo mi przyszyli tego palca, albo żeby go amputowali. Okazało się, że jak już leżałem na stole, na zabieg czekałem, to, to prosiłem, wołałem Pana, żeby mnie usłyszał. Wołałem tak strasznie w duchu, żeby mi pomógł, że, żebym nie czuł bólu, żebym był zdrowy, żeby mi pomógł, żeby był ze mną w tym czasie. Chwilę później zasnąłem i obudziłem się bez palca. Możecie wierzyć lub nie, ale było tak, że od tamtego momentu do poniedziałku, a w czwartek wylądowałem w szpitalu, nie odczuwałem zero bólu, nie miałem bólu, nie miałem w ogóle złości, nie miałem nic, byłem spokojny, rozmawiałem z każdym i to ja nawet pocieszałem, że jest dobrze, że, że to nic w zasadzie, że straciłem tego palca. Siostry mi przynosi przy dzień po, yy, po, po tym całym zdarzeniu, siostry przyniosły mi tabletki przeciwbólowe, jak się później okazało.
I na wieczorną zmianę, gdy przyszła inna siostra, spytała się, dlaczego ja tego nie jem. Ja powiedziałem, że nie wiem, co to jest i, i po prostu, że nie jadłem. To mi uświadomiła, że to są środki przeciwbólowe, a ja odpowiedziałem jej, że mnie w ogóle nic nie boli, że, że dobrze się czuję, że jest dobrze w zasadzie. No i minął dzień. Siostry już zaczęły skakać wokół mnie, żebym jadł te tabletki i sprawdzały. I jeszcze chciałbym powiedzieć, że tackę z jedzeniem, ze śniadaniem, z obiadem i z kolacją, że nie czekałem, aż one przyjdą po nie, tylko już następnego dnia sam zanosiłem wszystko. I, i nie odczuwałem bólu, co jest najlepsze. To był taki czas złoty dla mnie, gdzie sobie dużo przemyślałem. Dziękowałem. Jeszcze bardziej się nawracałem w stronę Boga Jezusa. We wtorek pojechaliśmy do ortopedy i on w zasadzie mu się tylko to zgadzało, że, że czuje palec, którego nie ma, a że nic mnie nie boli, to zrobił wielkie oczy i, i w ogóle był w szoku. Minęły jeszcze trzy dni i w zasadzie dzisiaj byłem u chirurga i on mówi, że się wszystko perfekcyjnie goi, że jest ze mną bardzo dobrze. W ogóle wymyślił mi, żebym pracował w domu, żebym nie oszczędzał tej ręki, gdzie ja dwa dni temu skręcałem rowerek, wiecie, tą ręką. No szok, no szok. Pan jest wielki i Bóg zabrał mi ból, smutek i dał mi radość w zamian. Jestem mu dozgonnie wdzięczny, że cały czas ze mną pracuje, cały czas zabiera mi to, co złe i, i wynagradza mi samymi pięknymi rzeczami. Ja dziękuję za, za, moją, za mój kościół, bo dzięki tym ludziom dzisiaj robię film, świadectwo moje, jak, jaki Pan jest wielki, ile, ile robi, jak w nas pracuje wszystkich. I, i błogosławię was, bracia i siostry. Chciałbym wam jeszcze pokazać, jak to wygląda. Zginam wszystko, podnoszę. Jest mega. Jest mega. Chwała Jezusowi Chrystusowi. Amen.